Dlaczego tak nagle wyłączyłeś komputer? Eee, no bo i tak go miałem już wyłączać, no to... Pff, ty myślisz, że ja to łyknę? Dawaj tego laptopa, ale to już. Ale... Żadne ale, dawaj! O matko. Zaraz zobaczymy, co mój syn robi i ogląda w internecie. Dobra, historia wyszukiwania. O cholera. Masz mi coś do powiedzenia? Eee, nie. Jeszcze raz zapytam, chcesz mi coś powiedzieć? No, no, nie chyba. To powiedz mi do cholery, dlaczego przepisujesz z internetu pracę domową zamiast samemu pomyśleć i ją zrobić? I co teraz udajesz takiego zdziwionego? No dalej, odpowiadaj! E, no, no bo bardzo trudne zadanie było po prostu. Boże, ja tego nie rozumiem. Zamiast pomyśleć głową, to ci teraz wszystko przepisują i to jeszcze tak bezmyślnie. Ach, ta dzisiejsza młodzież. O cholera, co tu się właśnie wydarzyło?